Emerytura pozostaje jednym z najbardziej burzliwych, najtrudniejszych tematów w publicznej debacie. Rząd stara się z różnym skutkiem znaleźć i wprowadzić w życie rozwiązania, które przysłużą się kwestii wypłaty świadczeń. Co zadziwiające, zdaniem części ekspertów osobom powyżej 50 roku życia miałyby pomóc na rynku pracy niższe zarobki. Emerytura z roku na rok zdaje się budzić coraz większe emocje. Przy bieżącej sytuacji demograficznej oraz gospodarczej w kraju, temat staje się naprawdę skomplikowany, słusznie budząc niepokój w obywatelach. Co ciekawe, problemem staje się z czasem nie tylko kwestia samego świadczenia, ale także pracy tuż przed zakończeniem pracy zawodowej. Emerytura to nie jedyny problem, jako że na polskim rynku pracy coraz większa grupa zatrudnionych zbliża się do okresu ochronnego, przekraczając 50 rok życia. Rządzący starają się godzić interesy zatrudnianych oraz pracodawców na tyle, na ile jest to możliwe. Niektóre pomysły polityków i ekspertów mogą jednak prowokować poważne zastrzeżenia. Jedną z propozycji, które rozważa się ponoć w Ministerstwo Rozwoju, okazuje się ewentualne obniżenie pensji starszym pracownikom jako osobom mniej wydajnym. Dla nas to nie do przyjęcia. Samo założenie, że starszy, doświadczony pracuje z niższą wydajnością, to wyjątkowo niesprawiedliwy zarzut, skomentował sprawę mec. Paweł Śmigielski, reprezentujący OPS. Problematyczne pomysły polityków. Negatywnie do tego pomysłu odniósł się też prof. Witold Orłowski, cytowany przez Money.pl. Jak stwierdził, podobne pomysły są o tyle bezsensowne, że w krytycznej sytuacji nawet niechętny pracodawca i tak będzie musiał zatrudnić osoby po 50 roku życia, dlatego też dopuszczenie do wypłacania im niższych pensji nie przyniesie żadnych pozytywnych skutków.
Dzisiaj grzeje. 1. Nowy podatek oburza Polaków. Nie dość, że jest batem dla pracowitych, to jeszcze okrada najbardziej potrzebujących. 2. Służby ostrzegają. W Polsce anomalia, jakiej nie było od lat, zostało tylko kilka godzin, obniżanie pensji motywowane niższą wydajnością jest działaniem negatywnym, a przecież zależy nam na aktywowaniu do pracy starszych osób i zachęcaniu ich do dłuższego pozostawania na rynku. Oczywiście można się zastanowić nad pewną elastycznością, luźniejszymi zasadami pracy i dać starszemu pracownikowi możliwość NP. Krótszego okresu pracy zrekompensowanego wówczas proporcjonalnie niższą płacą. Jednak obniżanie pensji, aby w ten sposób konkurowali z młodszymi, jest kiepskim pomysłem, który szybko zweryfikowałby rynek, przekazał prof. Orłowski. Najlepsze newsy dnia, źródło, money.pl. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.